Witam, moi drodzy. Nie było mnie pięć dni na kopaniu. I zobaczcie, jak trawy porosły. Przenoszę się bez sensu. Nie idzie nawet przemiatać cewką. No ale zobaczymy. Postaram się coś wychodzić, a jeżeli nie będzie filmu, to nie będzie, a jeżeli będzie, no tylko zobaczycie po prostu, nie? No jest tragedia. Trochę wody, trochę słoneczka i wszystko ruszyło masakrycznie. Czego mnie tam uczy? Dobra, staramy się coś, coś wykopać. Jak będzie, zobaczymy sami. Dobra, mamy pierwszy sygnał. A proszę bardzo, tam mój pomocnik, który miał kopać. No ale niestety radź sobie sam, przyjacielu w życiu. I tutaj coś mamy. I albo będzie moneta pierwsza, albo będzie guzik. Mamy monetkę. Mamy monetkę. I co to jest? Zaraz postaram się troszeczkę dotrzeć. Danuczka, hibernia. Bardzo ładna hibernia. Ładnie, pięknie, świetnie. Cudowne wejście. Znaczy wejście, wejście to już było godzinę temu. Godzinę temu. A tu pierwszy sygnał. Przepiękna hibernia. Zaraz zrobię zdjęcie telefonem, bo wiem, że GoPro nie odzwierciedla tak wyglądu tych monetek. Pisaliście już mi nieraz, jeśli chodzi o tą jakość, no ale po to kupiłem GoPro, żeby nagrywać. No jest wygodnie, po prostu zakładam. I tyle, a telefon się brudzi, wyjmować go co chwilę. Na takie przyzwyczajenie. Zobaczcie jeszcze ją. I już robię foteczkę telefonikiem i podążamy dalej. Mam tutaj naprawdę dość ciekawy sygnał. Co? Kamerka. Już trochę wykopałem tej pierwszej warstwy i zobaczymy wspólnie, co to jest. Siedzi dość głęboko, także dajcie mi chwilkę. Pomęczymy się odrobinkę i zaraz będziemy wspólnie wiedzieli, co my tutaj mamy za artefakty. Artefakty. Naprawdę zacna siedemdziesiątka czwórka na kozerku, ale jak mówię, jest naprawdę głęboko. Ostatnio jakiś widz mi napisał, co tak ci się łapy trzęsą. A nie, kochany, wykop pan parę dołków, jakieś dwadzieścia, trzydzieści i porozmawiamy wtedy. Dobra, oby, oby było. Cholera jasna, no niestety. Czekajcie.
Patrzcie, no nawet nie zapiszczę. Jak głęboko. Co tu się dzieje? Zaraz mnie zabijecie, że to tak długo trwa. No ale jakie kamloty, ale cóż. Nikt nie powiedział, nie obiecywał, że będzie tak łatwo. To zaraz się dokopiemy. O, taki jeden sygnał naprawdę, naprawdę na żywo. Nie, no co, co tu się dzieje? Czekajcie. Dobra, bo was zamęczę tym. Zaraz wykopię i się włączę, bo jest naprawdę głęboko. Dobra, jestem ponownie. Jeszcze tylko nie wykopałem, ale już Pimpek, Pimpek to namierzył. Także powinno teraz, powinno teraz być szybciutko, zgrabnie. Czego drzesz się tutaj, kurde. O panie, kochany. A to dopiero mój drugi dołek dzisiaj. Dopiero drugi dołek. Nie no, takie akcje jeszcze nie miałem, żeby tak długo szukać sygnału. Dobra, mamy to. O matko. Dobra, ale jak chcieliście zobaczyć, jak właśnie wygląda kopanie, to macie to! Macie to, mamy monetę. Mamy monetkę. O Boże, po takich trudach wykopana. Ale zajazd totalny, ale widzę, że jest druga hibernia. Heh, ale jaja, nie było, nie było. Nic, tak. Nie będę wam pokazywał, bo jest to blaszka została, ale ciemność tego materiału, ten kolorek świadczy o tym, że jest to hibernia. Jasne, że tak. Milion procent. Boże, co ja się nakopałem tego. Mamma mia. Dobra, zasypujemy. Cały mokry. Zobaczcie. Trzy dołki wykopane. Jest taka rzeźnia, że masakra. Teraz pada jakiś element. Myślałem, że to część chyba od pistoletu, ale nie. Zabawkowego oczywiście. Ale nie, to jakieś made, made in England. Jakieś, nie wiem. Nie mam pojęcia bladego. Ale tak jak mówię, myślałem, że część od, od pistoletu. No, jakby palec tu nie wszedł. Yeah! Nie, cholera wie. Dobra. Zasypujemy. Jeszcze troszkę. Ale daje. O, masakra.
Zobaczcie, wykopałem chyba, chyba, nawet nie będę liczył ile dołków. Sygnały po osiemdziesiąt jeden, wszystkie takie same, jakieś blachy, puszki. Identyczny sygnał, patrzcie. Heh. Identyczny sygnał, ale to będzie chyba... Oj, a co to mi tak prześwituje? Poczekajcie, kochani. Czekajcie, czyszczę i zaraz wracam. Czyszczę i zaraz... A, przyhaczyłem dziada. Dobra, i będzie trzecia hibernia na bank. Czekajcie, zaraz jestem, kochani. Dokładnie. Jest trzecia hibernia. Oczywiście zajazd. Jak wiadomo, te monety były robione z naprawdę kiepskiego materiału, który nie poradził sobie z czasem. Ale jest tak, Georgius, któryś tam, albo trzeci, albo tak, Georgius trzeci. Georgius trzeci i jest trzecia hibernia. He. Pięknie. A łyżka na to niemożliwe. Łyżeczka wyskakuje. Patrzcie, troszkę ją przetarłem. Się świeci jak... <coughs> O Boże, przepraszam. Nie będę tego wycinał. Kaszel jak kaszel. Nawalone punc. Tu jakieś wzorki. Pyk. I ląduje ze skarbami. Zobaczcie, jak się zagotowałem. Ja włożyłem to tak, jak było. Tak wystaje rancik. Zobaczcie. Przepiękny. Gówno. Gówno. Z drugiej strony też myślałem, mówię, o, piękne wieczko od zegarka. Ta jasne, jakaś, ech, kurczę, jak to nazwać, coś typu korek taki metalowy, wiecie. Aj, dupa. Ta, koreczek, jakieś rurki. Albo zamknięcia innego czegoś. A, dupencja, dupencja! No ale co, znajducha jest, a to jest najważniejsze. Zobacz, jaki piękny kwiatek. Tak o. Cudowny. To pomocnik mój. Pomocnik mój tam siedzi. O, pojadę z tobą. Kochanie, pierwszy raz na wykopki. Będę ci kopała, obiecuję. Aha, nawet łopaty nie dotkła. No cóż, umiesz liczyć, licz na siebie. Patrzcie, jak się cudownie odcisnął. Tylko guziczek, ale zobaczcie, wzorki zostały na bryłce i aż puścił farbę. A, jaki guziczek piękny. Wlatuje. Jak się rzucił, a to jeszcze ma uszko. Ma jakieś napisy, oczywiście będzie wstawione zdjęcie, obiecuję wam. Takie guzielątko malutkie. Piękny, zacny sygnał był. Nie powiem wam, co pomyślałem, co, co można, co mogę trafić, jak usłyszałem ten sygnał. Zostawię to dla siebie, bo będziecie się śmiać. Dobra. Heh. Idziemy. Pod góreczkę, pod góreczkę, Zoltanku. Tam ciśniemy do tych krzaczków, potem przejdziemy tutaj ten jakby wał. Ktoś tam na mnie krzyczy, ale nic nie słyszę, mam słuchawki przecież. Dobra, ciśniemy. Teraz to wam powiem, że nie mam zielonego pojęcia. Tak, coś wyskoczyło.
Jakieś cuda niewidy na, na patyku <laughs> podziurkowane. Albo od maszyny rolniczej, albo od czegoś innego. No nie, no nie, nie będę nawet mówił, czy od maszyny rolniczej, czy od kurde samolotu. <laughs> No cóż, takie rzeczy się kopie, nie unikniemy. Kończymy, moi drodzy. Kończymy, zmęczony, cały mokry. Starczy. Może nie było nie wiadomo ile znajdek, ale trzy hibernie, jednego krótkiego, takiego rekreacyjnego wypadu z pomocnikiem. Pomocnik przemęczony. O, będzie leczyła zakwasy. <laughs> Trzy hibernie na jednym krótkim wypadzie. Wydaje mi się, że mistrzostwo. Mistrzostwo jest pięknie. Czas do domku. Czas do domku. Troszeczkę odpocząć. Szałerek. Zobaczyć, co tam się dzieje na YouTubie u innych, u innych hobbystów, wspaniałych ludzi. I się zrelaksować. Jak się podobało, fajnie. Jak się nie podobało, nic na to nie poradzę. Jak jest, tak jest. Czasami jest mnóstwo. Mnóstwo monet, czasami są srebra. A dzisiaj wyskoczyło coś innego. Trzy hibernie jednego wypadu. Dobra. Żółwol. Trzymać się, mordeczki. I do następnego. Pozdrawiam każdego. Trzymajcie się, pa. Ale zmęczony. Ledwo mówię, nie? Pa.